Na kanale Road to Happiness dzisiaj byliśmy zakupić resztę karmy do schroniska i tutaj zobaczyłam takie cudne koszatniczki. Zbiórka zakończyła się powodzeniem i udało nam się zakupić sto puszek karmy, co pomoże schronisku na pewno przez jakiś czas wykarmić zwierzaczki. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wpłacili i dołożyli cegiełkę do tej zbiórki, ponieważ to wszystko jest Wasza zasługa. Myślę, że na przyszły rok zrobimy kolejną zbiórkę, ale będzie już albo na cele schroniska, albo T O Z u, albo na Centrum e, Adopcji Niechcianych Gryzoni. Wiem, że tam też wyrażą zgodę na to, abyśmy założyli zbiórkę, bo jak już wiecie, gryzoni też jest całkiem sporo oddawanych do tego punktu. Na razie zostaniemy przy serii quizy, ponieważ jesteście tam bardzo aktywni i wielu z Was pisze, że ta seria powinna zostać na stałe, że fajnie jest odpowiadać na takie pytania, ale dajcie nam znać w komentarzu, czy seria quizy Wam się tak naprawdę podoba. Na naszym kanale jest już ponad trzy i pół tysiąca subskrypcji, za co Wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że do końca roku uda nam się dobić cztery tysiące, chociaż i tak to te trzy i pół tysiąca subskrypcji jest więcej niż oczekiwaliśmy. Ogólnie w tym filmie, e, tak organizacyjnie opowiadam, jeżeli chcecie jakiś konkretny temat, nie wiem, o chorobach, albo chcecie jakieś Q and A dotyczące świnek morskich, dajcie mi znać w komentarzu, żebym wiedziała, że chcecie taką serię, że będziecie ją oglądać, że Wam się spodoba. My się do tego dostosujemy. Przypominam, że dwudziestego drugiego grudnia, myślę, że o godzinie dwudziestej wpadnie film ze schroniska. Postaramy się wszystko nagrać, opowiedzieć Wam, co zawieźliśmy, ile wydaliśmy, jak to wyglądało. Fajnie, gdybyście byli, bo na pewno zrobimy premierę tego filmu. Mamy nadzieję, że w końcu u nas sytuacja się naprostuje i kanał Lukemeister wróci do serii gier i wrócimy do Was z live'em z gier na przykład, co, e, ci, co są z nami od początku, wiedzą, że kiedyś robiliśmy częściej te live'y na kanale Lukemeister. Fajnie by było do tego wrócić. Może zainwestujemy w końcu w jakiś dobry sprzęt, gdzie montaż filmu będzie bardziej profesjonalny niż teraz. Teraz ogólnie montuję programem na telefonie, czyli nie jest to jakiś taki super jakości film, ale myślę, że póki co musimy sobie tak radzić, ale w końcu wrócimy do Was z bardziej profesjonalnymi filmami, ale to wszystko pokaże czas.
Jakiś dobry sprzęt i robić dobry montaż na YouTube. Chciałabym jeszcze zrobić taki osobisty plan, to kurs na kawioterapię. Chciałabym poznać taką pełną moc tych oto prosiaczków i Wam ją przekazać w takiej właśnie formie filmów, tylko już zrobionych profesjonalnie. Zobaczymy, jak czas pokaże. Na pewno Was będę informować, jeżeli taki owy kurs będę robić i go skończę. Dostałam przed chwilą komentarz, od razu przeczytałam i na niego odpowiem. Dlaczego szyszka to szyszka, a pysia to pysia. Ogólnie jak planowaliśmy jechać po pierwszego prosiaczka, mówię, kurczę, myszka nie pasuje. No to Łukasz mówi, niech będzie szyszka. No i szyszka tak została. A Pysia po prostu, zanim po nią pojechaliśmy i zobaczyliśmy zdjęcie Pysi, miała tak słodki pysio, dlatego Pysia nazywa się Pysia. Te imiona nie mają żadnego znaczenia jakiegoś, tylko po prostu tak jak je zobaczyliśmy, tak postanowiliśmy je nazwać. Bardzo fajnie, że zadajecie pytania. My uwielbiamy odpowiadać na pytania. Po prostu czuję się potrzebna, że nas doceniacie, że jesteście wdzięczni za to, że tworzymy dla Was takie filmy. Póki co ta jakość nie jest jakaś powalająca, ale staramy się, aby jak najwięcej przekazać Wam w tych filmach i zrobić to w taki sposób, jaki mamy na razie możliwy. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za aktywność na kanale i za wszystkie subskrypcje i miłe komentarze. Jest to dla nas po prostu, o Jezus, kochani, jestem tak szczęśliwa, że nie wiem już, jak mam Wam dziękować. Chciałabym, abyście wiedzieli, że dla nas znaczycie bardzo wiele i ten kanał jest dzięki Wam, bo my jak zaczynaliśmy w ogóle nagrywać na YouTube, to to było takie myślenie, a nagrywajmy, niech będzie w jednym miejscu, będziemy mieli super pamiątkę, ale jak zaczęli przychodzić pierwsi widzowie, pierwsze miłe komentarze od Was, pierwsze pytania, postanowiłam bardziej rozwinąć ten kanał. Co będzie dalej? Czy uda nam się ogarnąć jakiś dobry sprzęt i tworzyć lepszej jakości filmy? Okaże się jeszcze. Na razie chciałabym Wam jeszcze raz serdecznie bardzo, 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 bardzo <laughs> mocno podziękować za to, że z nami jesteście i że pozostaliście z nami do teraz. Miejmy nadzieję, że ten kanał osiągnie w końcu sto tysięcy subskrypcji. Dostaniemy statuetkę, którą postawimy obok klatki prosiaczków. Nasze rysunki również będą wisieć na ścianie w pokoju naszych prosiaczków. Jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście.